Nazywam się Elżbieta Piórowska, jestem starszym inspektorem na powierzchni. Swoją przygodę z górnictwem zaczęłam pod koniec lat siedemdziesiątych, kiedy to podjęłam naukę w szkole górniczej w Sosnowcu. Po ukończeniu szkoły trafiłam do lubelskiego węgla, był to osiemdziesiąty czwarty rok. Moja decyzja o związaniu się z zawodem górnika była między innymi z takiego powodu, ponieważ na Lubelszczyźnie powstawała pierwsza kopalnia węgla kamiennego. Górnictwo wtedy było w świetnym rozkwicie. Kolega mojego brata był w szkole górniczej, gdzie też troszeczkę mnie to zainspirowało. Wybrałam się wtedy właśnie do szkoły do Sosnowca. Dawniej, żeby rozpocząć pracę na markowni, pobieraliśmy taki znaczek, a panu strażnikowi na bramie pokazywaliśmy taką oto przepustkę. Później były jeszcze takie identyfikatory, do tego były czytniki. Obecnie mamy już taki identyfikator, który służy do otwarcia nam kołowrotka jako przepustka dla pana strażnika, jak również do rejestracji czasu pracy, czyli rozpoczęcia naszej dniówki. Swoją pracę na kopalni zaczynałam na lampowni, gdzie byłam jako wydawca lamp górniczych. Naprawialiśmy te lampy, wydawaliśmy pracownikom, konserwowaliśmy. Tak kiedyś wyglądało moje miejsce pracy. W takim okienku wydawałam pracownikom na przykład lampy zastępcze. Jeżeli któraś była uszkodzona, przychodził pracownik na zamianę. Wprawdzie lampy są teraz troszeczkę inne. Kiedyś były napełnione innym płynem, były większe, ale przeznaczenie mają takie samo. Służą górnikom na dole do oświetlenia. Później zmieniłam pracę jako planistka i przeszłam do pracy w oddziale szybowym. Tą pracę wykonuję obecnie do czasów dzisiejszych. Wprawdzie zmieniła się, ponieważ sposób wykonywania niektórych rzeczy jest całkiem inny. Pracowałam na różnych polach i na różnych prowadziłam różne oddziały. Między innymi, jak przeszłam do jednego z takich oddziałów, była impreza oddziałowa, ponieważ no nie tylko sama praca, są też i rozrywki. Był to oddział przewozu dołowego, który nosi żółte kaski.
I tamto otrzymałam takie oto żółte papiery, które upoważniały mnie do słuchania poleceń kierownika, bez grymaszenia wydawania flapsów, załatwiania urlopów pracownikom, bronienia załogi przed utratą premii, codziennego uśmiechu dla załogi, parzenia ziółek kierownikowi, wyjaśniania i uzupełniania braków dniowych za sztygarów, załatwiania enek. Tak naprawdę to może tutaj w humorystyczny sposób jest to ujęte, ale jest to taka moja praca właśnie. Obecnie prowadzę oddział M D sześć i M S dwa. Dawniej pracownicy przychodzili częściej do biura, ponieważ były takie dokumenty bardziej papierowe, na przykład trzeba było wydać paski zarobkowe pracownikom, flapsy tak zwane właśnie, czyli karty na posiłki regeneracyjne. Obecnie zastąpiło to już niestety komputery. <laughs> Czasami pracownicy przychodząc do biura przychodzili się po prostu wypłakać, wyżalić, a to na kierownika, a to na sztygara, a czasami z takich nawet osobistych spraw. Było też tak, że przychodzili wkurzeni i potrafili też wkurzyć, więc trzeba było ich postawić do pionu. Raz w miesiącu wypłata była wtedy wypłacana niestety gotówką w okienkach. Wtedy to podczas takiej wypłaty poznałam mojego obecnego męża. Swoją pracę lubię najbardziej za to, że jest to kontakt z ludźmi. Bezpośredni i jest to praca dla ludzi. Jak wiemy, patronką górników jest święta Barbara, której to święto obchodzimy czwartego grudnia. Zwyczajowo jest to dzień wolny od pracy dla wszystkich pracowników kopalni. Rano budzi nas orkiestra górnicza. Później tradycyjnie górnicy udają się na uroczystą mszę w ich intencji oraz ich rodzin. Po zakończeniu mszy udajemy się na Bogdankę, na cechownię, gdzie jest uroczysta akademia, na której są wręczane odznaczenia zasłużonym pracownikom. Szpady górnicze, koździki, medale. Uroczystościom barbórkowym towarzyszą różne biesiady piwne organizowane przez związki zawodowe, jak również comber babski, karczma piwna organizowany przez Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Górnictwa. Na combrze babskim spotykają się same panie. Panom jest zakaz wstępu. Jedynym trunkiem, który się pije na takiej imprezie, jest piwo. Do, do tego służą specjalne kufle. Panie, które przychodzą po raz pierwszy na comber, powinny być zostać przyjęte do stanu górniczego i wtedy jest tak zwany skok przez skórę. Wtedy mają prawo być już nazwane lisicą combrową. Aby móc nosić mundur górniczy, trzeba posiadać stopień górniczy. Stopień górniczy na wniosek osoby do kierownictwa oddziału jest nadawany przez prezesa kopalni.
Dzięki pracy na kopalni mogłam też spełniać swoje marzenia, którymi są podróże, jak i organizowanie zjazdów rodzinnych. Tak naprawdę to też zjeździliśmy większość Europy. Ale miałam okazję stanąć na murze chińskim. Niesamowite wrażenie. Miałam okazję pokłonić się Matce Boskiej w Guadalupe. Wspaniały kraj, wspaniali ludzie. Również trafiłam do Indii, gdzie zobaczyłam słynne Taj Mahal, bogate Emiraty Arabskie, z których na Dubaj patrzyłam z najwyższego budynku świata. Wspaniały meczet w Abu Dhabi. Kuba. Jeszcze Kuba, taka dzika Kuba. Wtedy, gdy byliśmy, bo teraz ponoć już otwiera się bardziej na Stany. Niesamowite samochody z lat sześćdziesiątych. Naprawdę robi wrażenie. Miałam też okazję zobaczyć piękne pałace Petersburga. No i tutaj Finlandię, Norwegię, piękną przyrodę Norwegii, wspaniałe fiordy. Jak również piękną przyrodę Gruzji, w ogóle klimat Gruzji, gdzie jest to niesamowity kraj, w którym jest klimat śródziemnomorski, czyli Batumi, Tbilisi i później góry Kaukazu. No, w sumie zwiedziłam większość krajów Europy. Miałam okazję spojrzeć na Paryż z wieży Eiffla, przepłynąć po Sekwanie, jak też zobaczyć katedrę Notre Dame jeszcze przed pożarem. Jednym właśnie z takich miejsc była to jedna z moich pierwszych takich dalszych podróży, to właśnie była Tunezja, gdzie mieliśmy okazję być na pustyni i tam pojechać wielbłądami. Miałam też okazję przejechać się na słoniu i w Galcie pobawić z małpami, że tak powiem. Również jeżeli chodzi o te wyjazdy zagraniczne, to miałam okazję też spróbowania jakichś potraw nie naszych, klimatycznych. Na, na przykład na Kubie jedliśmy mięso z krokodyla, zupę z żółwia, a w Meksyku świerszcze. Och, moimi marzeniami podróżniczymi to jest jeszcze przede wszystkim ta słynna kolej transsyberyjska. Jednak mnie tu te strony też bardziej ciągną, może z racji właśnie tutaj miejsca zamieszkania, że jednak ta historia interesuje mnie. Owszem, jak z mężem rozmawiamy, to też nie mieliśmy jeszcze okazji, pomimo tak dużego zwiedzania, tak nie okazji przelecieć równika, więc może R P A. No i jeżeli chodzi o Azję, to cały czas mówimy o Japonii. Średnio raz w roku na takie dalsze podróże żeśmy wyjeżdżali. Obecnie troszeczkę jest to rzadziej ze względu mojej choroby. No niestety leczenie trwa i trafiając do szpitala nie da się, no trzeba to po prostu, trzeba też trochę i odpocząć. A poza tym no niestety troszeczkę wiek już też robi swoje, mniej siły, <laughs> wszystko się robi wolniej. Przed chorobą moją miałam zaplanowany wyjazd do Gruzji właśnie.
I w momencie, kiedy dowiedziałam się, kiedy operacja, powiedziałam lekarzowi o tym, że takim marzeniem, on mówi, pani leci do tej Gruzji. Ja mówię, no skąd, może będzie chemia, może ten, zobaczymy. I tak nam się szczęśliwie ułożyło, że jednak moje leczenie było troszkę krótsze niż się wydawało. I już w maju, gdzie w styczniu miałam operację, już w maju poleci, udało nam się polecieć do Gruzji. Także trzeba chcieć, wtedy się spełni.